Kolejne starcie Lemes versus Happy. Jedną grę mieliśmy już możliwość sobie obejrzeć, gdzie Happy zagrał Dreadlorda, upiornego władcę i proszę bardzo, po raz kolejny będzie zagrany upiorny władca. Czyli Happy dobrze zna Lemesa, dobrze wie, jaki styl gry Lemes prezentuje.
Przywoływanie ukończone.
Lemes oczywiście zaskoczy nas swoimi palarifle. Już szkolony paladyn jest w ołtarzu królów, do tego szkoleni strzelcy w koszarach. Happy gra Ghoul Opener ze swoim władcą. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Przywoływanie ukończone.
Oczywiście sprzedane od razu T P, summonowane, przywołane dwa szkielety. No i Happy biegnie, tak jak widzimy, w stronę kopalni złota, która jest broniona przez cztery murloki.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Zobaczymy, jak teraz tutaj wyjdzie creepowanie. Happy'emu od razu używa swojej czaszki do zdobycia tutaj splugawionej ziemi, na której gracze nie umarli, regenerują sobie więcej punktów zdrowia. O, Happy, proszę bardzo, błąd malutki, ale nie będzie miał to chyba jakiegoś olbrzymiego wpływu na grę. Stracił szkieleta, chciał zmienić agro, ale nie zdążył. Poza tym skreepowanie obozowisko bardzo szybko. Otrzymał przedmiot szpony ataku plus pięć. Opis mówi plus cztery, ale w razie czego to jest plus pięć. W tym czasie Lemes creepuje też murloki. Biedne murloki na tej mapie nie mają łatwego życia. Albo undeadzi, albo ludzie polują. O, przyciągnięta i milicja i Lemes zabiera się teraz za gnole, proszę bardzo. Creep route wyćwiczony na tej mapie. Lemes wie, co chce robić. Happy co robi? Happy oczywiście stawia zigurata, nawiedzona kopalnia złota, no i biega, szuka ze swoimi gulami Lemesa. Happy chyba myśli, że Lemes zaraz gdzieś będzie kierował się w stronę jego kopalni złota.
Przywoływanie ukończone.
Skautujące szkielety od Happy'ego. Szkielet odnalazł gracza ludzi, Polaka. Już Happy wie, gdzie trzeba być, w jakim punkcie na mapy, w jakiej części.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Happy cały czas pierwszy poziom, ale brakuje czterech punktów doświadczenia, żeby ten poziom zdobyć drugi. Lemes otrzymał również płaszcz cieni. Nie jest to jakiś przedmiot, który super dużo tutaj da, no ale w razie czego, gdyby się okazało, że paladyn zostanie otoczony przez gulę, to wtedy można się ukryć w cieniu. Happy ściąga sobie teraz dwa żółwiki, klipuje, będzie drugi poziom, akolici tutaj są dalej szkoleni do następnej kopalni złota.
Ulepszenie gotowe. Potępieni stają na twoje rozkazy.
Więcej i więcej i jeszcze więcej guli cały czas widzimy, że są robione. Lemes robi sobie polepszenie do ataku, stawia sobie wieżyczkę obserwacyjną, robi te dwa, no i creepuje, skończył creepować. Kolejne szpony. Lemes już ma plus trzynaście do ataku na paladynie, ale paladyn jakoś super dużo na tym nie korzysta.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Happy creepuje sobie teraz środeczek, jak widzieliśmy, Happy wszystko skautuje, dobrze wie, gdzie znajduje się Polak.
Ładnie mikrowane gule, kupiony diadem arystokracji i jeszcze do tego przedmiot, który to będzie księga inteligencji i do tego znaki strażnicze. Lemes creepuje sobie teraz tutaj obóz e, z golemem, laboratorium goblinów, za chwilkę dostanie trzeci poziom i, i, i przedmiot taki tutaj mógłby dostać na przykład Sobi Mask. Bardzo dobry item, Lemes czeka na trzeci poziom z Holy Lightem, szaty maga mogą być. Najważniejsze, że przedmiot daje manę. Happy teraz ściąga sobie tutaj ogrzego maga. Magda, różdżka kradzieży many, bardzo przy-, dobry przedmiot. Właśnie Happy potrzebuje przedmiotów, które dają dużo many. To jest właśnie potrzebne. Tutaj dalej szkielety sprawdzają, co się dzieje. Jak widzicie, Happy cały czas wszystko ma pod kontrolą. Tutaj cztery, cztery gule sprawdzały, czy może Lemes przypadkiem nie gra jakiejś dziwnej, szybkiej kopalni złota. No i Happy robi te dwa, ma trzydzieści pięć supply'a, Lemes trzydzieści sześć, Paladyn na trzecim poziomie, biegnie tutaj jeszcze w stronę targowiska, żeby pewnie tego ogrzego maga zobaczyć, czy tutaj jeszcze jest dostępny. Happy wszystko widzi i Lemes, proszę bardzo, Lemes decyduje się dalej na creepowanie. Tutaj są dwa znaki strażnicze, które widzą cały środek. Happy widząc, co robi Lemes, od razu biegnie w jego stronę na creepjacka. Pierwszy swarm bardzo udany. Lemes sprzedał wszystkie tutaj, jak widzieliśmy, szpony i sforsowane od razu T P. Nie no, Happy to jest po prostu klasa. Ja myślę, że czymś takim Lemesowi będzie ciężko pokonać Happy'ego Palarifla, ale miejmy nadzieję, że może którymś razem się uda. Czy to będzie ta gra? Nie wiem, ale to już wygląda <laughs> bardzo dobrze dla Happy'ego, szczerze mówiąc. Dostawiana druga krypta, do tego cmentarz, e, tutaj expa ma nekropolię, jako część tutaj takiego wallu dla ziguratów, tutaj grobowiec z relikwiami, kolejny zigurat. No Lemes czeka teraz na maga krwi. Trzeba zrobić maga krwi. Happy w tym czasie, e, creepuje teraz sam swoje, swoje laboratorium goblinów, Temple of Boom, tak jak tutaj widzimy z opisu. Welcome, <laughs> welcome, okej, okej, welcome, okej. Nie wiem, czy to jakiś żart od twórców, czy o co tu chodzi, ale niech będzie jak jest. Karwasze runiczne z pokoitem, w razie czego Happy nie będzie otrzymywał takich dużych obrażeń, ale nie zdziwię się w sumie, jak Happy sprzeda. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. E, zasięg do strzelców jest robiony. Lemes wyciągnął trzech milicjantów, biegnie w stronę przeciwnika, zobaczymy. Lemes jeszcze chce kupić zwój leczenia, więc tutaj stawia bardzo dużo na ten atak. Lemes chce tutaj zadać jakieś obrażenia. Lemes siedemset golda, to zaraz sobie wyda. Happy tysiąc dziewięćset w tym momencie. E, Lemes, e, będzie miał teraz tutaj problem za minutkę, bo są kolejne dwie wieżyczki budowane. Happy już rozpoczyna harasowanie przeciwnika za pomocą tutaj, jak widzimy, Swarma. Otoczony, nie, nie otoczony nie zostanie, mag krwi po prostu został uśpiony, żeby nie mógł zabrać many m, tutaj upiornemu władcy.
Powiem wam, że to nie wygląda jakoś źle dla Lemesa. Uratował sobie, nie wiem czy, no uratował chłopa, no spoko. Many w sumie tutaj będzie miał sporo, więc nie ma co się przejmować. Stawiane są wieżyczki, nie wiem czy może nie lepiej byłoby sobie postawić sklepu, ale to nie wiem, Lemes gra te palarifle cały czas, więc on ma z tym bardzo dużo doświadczenia.
Ulepszenie gotowe. Zostaliśmy zaatakowani.
Sale umarłych już próbują się tutaj przemienić w czarną cytadelę. No i czy Happy będzie miał wystarczająco dużo czasu? Powiem wam, że ten atak wygląda obiecująco. Happy sobie robi teraz też atak dla guli. Coraz więcej guli szkolonych.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
No i zobaczymy. Lemes na razie atakuje nekropolię.
Badania zakończone.
Happy'emu tak naprawdę e, ta bita nekropolia nie robi większej różnicy. Proszę bardzo. Wieża armatnia jest tu robiona. Wow, ciekawe czy uda się ją postawić. Zaraz zobaczymy. Ta nekropolia Happy'emu tak naprawdę wisi, że jest atakowana, bo tutaj akolici naprawiają, czyli kupują czas, a tutaj reszta pracuje, więc bardzo ładnie tutaj zaprojektowany build order przez Happy'ego przeciwko Palarifle.
Potępieni stają na twoje rozkazy. Zostaliśmy zaatakowani.
Bardzo mi się to podoba, wygląda to fajnie. No i czyżby tutaj poczuł krew teraz Happy? Happy rzuca się na wieżę obserwacyjną. Lemes pewnie żałuje, że oddał pozycję, ale bardzo gu- dużo guli od Happy'ego. Trzeba było się chyba cofnąć. Aj! Lemes, nie wiem, ach, Lemes się pewnie... A gdyby Lemes tutaj tartak postawił nawet, żeby zrobić walla zamiast stawiać kolejną wieżyczkę, miał na to drewno. Ej, następnym razem, ja nie wiem, czy Lemes nie mógłby tutaj takiego tartak, tartak postawić. Ja wiem, że to będzie otrzymywało obrażenia, ale jest to jakiś wall, który też utrudnia w razie czego podejście tutaj dla guli, niż tej kolejnej wieżyczki. Bo tak naprawdę, gdyby Lemes postawił jedną tutaj wieżę armatnią, to ona by to zniszczyła.
Przywoływanie ukończone.
Wieża armatnia działa jak taki potężny, e, można powiedzieć, potężny kanonier. Ma ogromne obrażenia dla, do budynków, co już w ogóle. Ciekawe.
Badania
Powiem wam, że tutaj setup Lemes zaczyna tworzyć bardzo ciekawy, ale no chyba oddanie tej pozycji, no nie wiem. Wydaje mi się, że ta wieżyczka jest tak kluczowa w tym, co robi Lemes, że po prostu nie mógł tego oddać w taki sposób, jak to zrobił. Zaraz Happy rzuci się kolejny raz, prawdopodobnie mnóstwo guli. Widzicie? Lepiej już nie będzie. Tych guli będzie tylko, tylko więcej. Dawaj, no patrzcie, ma golda. Lemes ma na to golda, żeby zrobić walla. Gule atakują, jedne atakują tutaj wieżę, jedne atakują strzelców. Lemes próbuje mikrować, ale gule pięknie mikrowane przez Happy'ego, wieżyczki zniszczone bez problemu. Bez problemu, naprawdę. Teraz Lemes sobie dostała tutaj tajemną kryptę. Nawet, nawet w sumie, wiecie co następnym razem Lemes mógłby zrobić nawet? Tak, dwo, nie no, mógłby właśnie coś takiego zrobić tak jak teraz. To nie musi być koniecznie tak jak teraz Lemes próbuje zrobić walla. To nie musi być koniecznie przecież tartak. To może być tajemna krypta, która też daje sporo value. Jako część walla, żeby ciężej było tutaj po prostu dostać się pod wieżę, wieżę, która się polepsza na wieżę armatnią. No i już jest problem. Gule mają ile? Dwa polepszenia do ataku. Robi się polepszenie do pancerza. Jezus Maria, gule z trzech raksów. Do tego mają już zrobiony szał guli.
Badania zakończone.
pięćdziesiąt dziewięć supplya guli. Karamba.
Karamba. Powiem wam, że to ma potencjał. To ma potencjał. Tylko to trzeba jeszcze doszlifować na takiego gracza jak Happy. To naprawdę trzeba mieć plan już e, tip-top przygotowany. Patrzcie, Lemes ma golda. Ma golda. Tu tartak. I zobaczymy teraz, jak to wyjdzie. Jest od razu palona mana na magu krwi, ale od razu został uśpiony. Wieża obserwacyjna się nie postawi oczywiście. Paladyn na frontline musi uważać. Po raz kolejny uśpiony mag krwi, drugi poziom. Wieża tym razem nie jest atakowana. Ten wall troszeczkę pomaga, ale tych guli teraz już jest tak dużo, że to już nic nie pomoże. Ej, a gdyby Lemes tutaj jeszcze postawił tartak. Ej, to ma ren... Lemes! Z tego coś da się zrobić, ja uważam, na to, co robi Happy na tej mapie. To jest dobre miejsce na takie pusze, tylko no walla takiego tu zrobić, serio. Żeby te gule też musiały się przepychać przez to wszystko. To jest na ten tartak, to nie jest duża inwestycja. Złoto i tak jest w razie czego w twoim buildzie na takie rzeczy. Tutaj ładnie teraz jest mikrowane, ale piąty poziom Dreadlorda tutaj, ach, co prawda nie ma many, więc da, cały czas jest szansa, ale ekonomia tutaj Happy'ego po prostu zaraz będzie wszystko miażdżyła. Happy robi trzy gule naraz. On cały czas szkoli po trzy gule naraz. Nie wiem, może jeżeli Paladyn jakimś cudem zdobędzie piąty poziom, to będzie jakaś mała iskierka nadziei, ale problem jest taki, że tych guli, guli będzie coraz więcej, a o, e, obrażeń za bardzo tutaj Lemes nie ma. No niby mógłby mieć Flame Strike, ale on zagrał Banisha, bo Banish jest potrzebny tutaj, żeby w razie czego też ratować jednostki bohatera. Więc po prostu Flame Strike'a nie będzie. Ale to ma potencjał, naprawdę. To ma potencjał. To ma potencjał, tylko trzeba to lepiej przemyśleć. To była naprawdę bardzo dobra próba. Może jednego chłopa też więcej w pewnym momencie zrobić sobie, żeby tego drewna było więcej. Może w momencie... Nie widziałem, czy w momencie, jak Lemes wyciągnął... O, dobra, mocny swarm. Otoczony za chwilkę zostanie mag krwi. Posiada tutaj miksturę niewrażliwości i też do tego zwój leczenia, ale nie, Happy tutaj już po prostu ma za dużo. Milicjanci jeszcze próbują pomóc, ale po prostu nie ma możliwości. Tutaj nie ma możliwości. Tu jest za dużo. Po prostu jest za dużo. Te gule mają polepszenia dwa jeden, Lemes ma jeden zero. Kolejne gule szkolone, niedługo skończy się kolejne polepszenie do pancerza dla guli. Będą miały dwa dwa polepszenia. No i po prostu jest za dużo. Paladyn nie ma many, mag krwi nie ma many. Happy po prostu masą guli będzie tutaj w stanie się wybronić. Jeszcze do tego sobie pewnie kupi, proszę bardzo. Przeszkolił się! Happy się przeszkolił, nie wiem, czy widzieliście. Zagrał teraz wampiryczną aurę na trzecim poziomie.
Czyżby Happy chciał się przeszkolić teraz na aurę i sleepa? Chyba tak. Proszę bardzo. I ruszamy, ruszamy, gule wbiegają. Ciekawe, ile taki gul się jeden leczy z autoataku. Zaraz zobaczymy. No ten gul coś nie jest chętny za, za zaatakowanie, a to może jakiś ranny? Nie no, te gule tak szybko giną. O, to ten tu może jakiś? Nie wiem, <laughs> nie, ciężko powiedzieć, ile gul się leczy z autoataku, ale z pewnością <laughs> jakieś tam punkty życia są regenerowane. Okej, pięć. To dużo. pięć z autoataku leczy się gul, kiedy Dreadlord ma trzeci poziom aury, szósty poziom upiornego władcy. No i Lemes zaraz będzie musiał tutaj chyba odklepać niestety G G, ale ta gra... No dobra, G G, mamy to, mamy to, mamy, znaczy ma to Happy, nie mamy tego, ma to Happy. Wracając do tego, e, czy w momencie, kiedy Lemes wyszedł ze swoimi chłopami, ile miał supplya? Bo jeżeli miał na przykład czterdzieści dziewięć supplya, to mógł sobie zmieścić jednego chłopa do drewna i wyciągnąć na przykład więcej chłopów tu, do robienia tych budynków. I tak jak mówię, wieżyczkę jedną postawić, ta tajemna krypta albo tartak, albo wieżyczka, tajemna krypta, tartak. No stworzenie takiego walla, bo w momencie, kiedy ta wieżyczka się zrobi, to Lemes ma tutaj olbrzymią siłę uderzenia. Lemes to ma potencjał, mam nadzieję, że będziesz miał szansę to jeszcze wykorzystać, że Happy'ego trafisz. No i co? Powodzenia w dalszych próbach pokonania Happy'ego, bo to nie jest łatwe zadanie, ale fajnie, że próbujesz.